Dalej testuję mikrofon Deity D4. Mam go zamocowanego na takiej ramce Ulanzi. Tutaj jest taki przewód fajny, żółty USB-C do mikrofonu i za chwilę wkładam tu smartfona i do niego podłączam tą wtyczkę USB-C i zobaczymy, jak to działa. Możecie zobaczyć po liściach, że dzisiaj mega wieje. Teraz od prawej strony widzicie podmuchy wiatru. Ja cały czas jestem naprzeciwko tego mikrofonu. Widzieliście na wstępie, jak jest on na tej ramce zamontowany. Także trzymam tą ramkę rękami. No i teraz się poobracam w różne strony. Teraz w tył tego mikrofonu wieje wiatr. Teraz w lewą stronę, jak mówię, a cały czas mówię do przodu, bo się razem, znaczy do przedniej części tego mikrofonu, tam gdzie on najlepiej odbiera, a przemieszczam się razem z tą ramką, czyli ja mówię w tej samej pozycji, teraz w tył na moje plecy wieje wiatr, a na wprost mikrofonu. Tutaj cały czas jest to ustawienie mojej twarzy względem mikrofonu bez zmian. Teraz znowu w tył mikrofonu wieje, a na moją twarz na wprost. Teraz znowu na plecy mi wieje wiatr i na front mikrofonu. Na wstępie to, co słyszeliście, to było nagrywane wewnętrznym mikrofonem smartfona Samsung A52 S5G. Teraz znowu w tył mikrofonu wieje wiatr i nie można tak jakby tego regulować wewnętrznego mikrofonu w smartfonie, tak jak się nagra, tak po prostu jest. A ten mikrofon Deity, jeżeli się zagłębicie w specyfikację, no to możecie zobaczyć, że jest takie bardzo fajne pokrętło z tyłu mikrofonu, którym możecie w czasie rzeczywistym sobie ustawić wzmocnienie, nawet podczas nagrywania. Teraz bardzo mocno wieje cały czas w tył tego mikrofonu. No ocenicie sobie, czy za mocno wzmocnienia nie ustawiłem, czy w ogóle będzie się dało tego słuchać, bo teraz mega wieje. Widzicie nawet po tej trawie.
A na drzewie co się tutaj dzieje? Dobra, także zobaczycie sobie, wysłuchacie, czy to w ogóle nie kuje w uszy, czy będzie się to dało odsłuchać. Teraz w prawą stronę tego mikrofonu wiatr wieje i wzmocnienie tutaj jest na trójce, na tym pokrętle ustawione, połączenie poprzez USB-C. Tak to słyszymy. W przyszłości mam zamiar zrobić porównanie, bo ma ten mikrofon w zestawie taki przewodzik, którym możemy do złącza TRRS smartfona podłączyć mikrofon i żeby porównać różnicę, tak teraz porównywaliśmy wewnętrzny mikrofon smartfona na początku z tym mikrofonem Deity, to sobie porównamy w następnym odcinku może, jak się nagrywa dźwięk, jaka jest jego jakość, gdy jest mikrofon pod USB-C podłączony smartfona, a jak gdy tym kabelkiem z zestawu do złącza słuchawkowego. No i to by było na tyle w tym filmiku. Oglądajcie kolejne odcinki. Cześć!